Cześć dziewczyny, tu Oliwia, przed Wami druga część dotycząca strojów kąpielowych i gwarantuję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie bez problemu w stanie wybrać idealny fason stroju kąpielowego dla Was. Ten odcinek warto jest poprzedzić tym, w którym tłumaczę totalne podstawy z tego zakresu, czyli 10 rzeczy, których nie wiesz o strojach kąpielowych. Tak samo w zakładkach na moim Instagramie znajdziecie nie tylko przegląd różnych fasonów strojów kąpielowych, nazewnictwo, którym będę dzisiaj operować, ale także czeka tam na Was gigantyczny przegląd trendów w nawiązaniu do strojów kąpielowych na lato 2020, także koniecznie tam wpadajcie. A teraz przechodzimy już prosto do sedna, bo dzisiaj będzie się działo. Ten odcinek jest tak naprawdę odpowiedzią na Wasze pytania, problemy związane z doborem strojów, którymi dzieliłyście się ze mną na Instastory. I to, co irytuje Was najbardziej, osobiście podzielam to, to oferowanie przez sklepy strojów kąpielowych w kompletach, gdzie jesteśmy zmuszeni do zakupy góry i dołu w tym samym rozmiarze. Jeśli macie niestandardowy rozmiar, to bazujcie na rozmiarówce, gdzie jest podana szerokość obwodu, wielkość miseczki, to jest bardzo ważne. Już Wam mówię, dlaczego tak ważny jest zakup góry i dołu osobno. Wtedy jesteśmy w stanie sobie ten fason stroju dobrać indywidualnie według naszych potrzeb. Nie oszukujmy się, kobiety są wobec siebie bardzo krytyczne. Gdy stajemy w lustrze, w stroju kąpielowym, patrzymy na swoją sylwetkę, czujemy się obnażone i gdy coś nam się nie podoba, to nie jest kwestia naszej sylwetki i bicie sobie to do głowy raz na zawsze, tylko to jest kwestia doboru złego fasonu stroju kąpielowego. Za moment Wam to udowodnię, jakie cuda jesteśmy w stanie zdziałać dzięki konkretnym fasonom, ale taka moja dodatkowa rada, gdy kupujecie strój kąpielowy przez internet, zawsze bierzcie dwa rozmiary, ponieważ one różnie wypadają, a zawsze jeden będzie po prostu lepiej leżał. Świetnie sprawdzi się strój kąpielowy o solidnej konstrukcji, wykonany ze sztywniejszego materiału z dodatkowym wspomagaczem w postaci fiszbin, które nie tylko w ładny sposób biust wymodelują, ale także go optycznie uniosą, odciążając tym samym kręgosłup. A jest to niezwykle istotne przy wyborze stroju kąpielowego dla dużego biustu, żeby mieć na uwadze nie tylko te aspekty wizualne, ale także zdrowotne. To samo w kontekście ramionczek. Cienkie ramionczka bądź wiązanie na szyi może być problematyczne, bolesne. Warto jest postawić tutaj na szersze ramionczka właśnie z szerszym rozstawem. One też pomogą w takim dodatkowym zbieraniu tego biustu.
ponieważ niekiedy może się on wylewać czy górą, czy dołem. Fajnie sprawdzą się miseczki o fasonie balkonetki bądź bardotki, gdzie te miseczki są równo ułożone, wtedy ten biust jest tak fajnie uniesiony i wspomagany. Jednym z największych problemów jest za luźny obwód i tutaj warto jest postawić na ten wiązany, gdzie jesteśmy w stanie bez problemu go sami wyregulować, bądź udać się do takiego profesjonalnego sklepu ze strojami i pozwolić brafiterce wybrać ten niestandardowy, ale idealny rozmiar dla nas. Przy dużym biuście zdecydowanie unikajcie ruchomych miseczek. Co na opadający biust? No bo wiadomo, siła grawitacji przy naturalnym biuście nie da się tego uniknąć. Jeśli Wam to przeszkadza, unikajcie głębokich dekoltów, postawcie na idealnie dopasowany obwód oraz konstrukcję podnoszącą z dodatkowym usztywnieniem. Fajnie sprawdzi się tutaj biustonosz typu bardotka. Bardzo ważną kwestią jest także łączenie pomiędzy miseczkami, wybierzcie to węższe. Wtedy biust będzie umiejscowiony bardzo ładnie przy sobie. Z kolei jeśli nie chcecie, by Wasz duży biust wysuwał się na pierwszy plan, postawcie na jednokolorowe, bardziej stonowane góry, powiedziałabym nawet minimalistyczne fasony, a poszalejcie tam w dolnych partiach. Dla odmiany można tutaj postawić na fasony wykonane z miękkich materiałów bez dodatkowych usztywnień, co więcej na biustonosze bez ramionczek typu bandeau bądź totalnie w miękkiej wersji typu bralet, w wersji trójkątnej z cienkimi wiązaniami, z ultra głębokim dekoltem, biustonosze typu halter wiązane na szyi. Tutaj wybór jest naprawdę przeogromny. Jeśli chciałybyście optycznie powiększyć swój biust, bo takie pytania też się pojawiły, wystarczy postawić na biustonosz z wypełnieniem typu push-up. To pozwoli uniknąć odstających, usztywnionych miseczek właśnie tutaj w górnych partiach, na przykład podczas schylania, ponieważ to wypełnienie to w fajny sposób zniweluje. Z takich dodatkowych akcentów możecie postawić na wzorzyste góry, wielokolorowe, takie bujne, żeby po prostu się na nich coś fajnego działo. Falbany, warstwowość, marszczenia też są jak najbardziej wskazane. Pojawiło się też zapytanie dotyczące asymetrii piersi. Co należy zrobić? Słuchajcie, to wybrać rozmiar odpowiedni dla większej piersi, a tą drugą potraktować albo wypełnieniem w wersji piankowej. Fajnie jest też postawić na wzorzysty, wielokolorowy strój, być może z jakąś warstwowością. To pozwoli zakamuflować ten efekt asymetrii. Szersza góra versus szerszy dół. Najbardziej zależy tutaj na zrównoważeniu tych proporcji, dlatego przy szerszej górze warto jest zrezygnować z biustonosza typu halter, czyli gdzie te ramionczka są umiejscowione blisko szyi, oraz z dodatkowych akcentów kolorystycznych, wzorów, jakiś falban, czegoś, co zbuduje tutaj taką gigantyczną objętość. Z kolei jeśli chodzi o odciągnięcie uwagi od dołu, tutaj unikajmy dołów z niskim stanem, które będą tą uwagę niestety przykuwać.
oraz falbaniastych, wzorzystych akcentów. Pamiętajcie, że zawsze jedno można zrównoważyć drugim. Dlatego jeśli postawimy na bardziej stonowaną górę, żeby ją zrównoważyć, postawmy na bujny dół i odwrotnie. Świetnie sprawdzi się tutaj na przykład asymetryczny strój z różnymi wycięciami, który sprawi, że zacznie się dziać z sylwetką coś niesamowitego i de facto nie będzie widać jakichkolwiek dysproporcji. Fajne zastosowanie będzie miał tutaj strój jednoczęściowy z dodatkowymi akcentami, falbanami, baskinkami, dodatkowym paskiem, strój o fasonie tankini, czyli majtki i koszulka oraz doły z podwyższonym stanem. Jeśli stawiamy na stroje jednokolorowe, wybierzmy te o grubym splocie, na przykład w wersji prążkowanej. Jeśli stawiamy na te wzorzyste, unikajmy drobnych wzorów, raczej wybierzmy te wzory giganty. Najlepszym sposobem na to jest postawienie na strój kąpielowy z charakterystycznymi pionowymi akcentami. Mogą to być pasy, mogą to być wycięcia, mogą być to wiązania, ale uwaga, może być to charakterystyczny krój majtek, tak zwany high leg, które sprawią, że będziemy mieć dosłownie nogi do nieba poprzez te wycięcia. Jeżeli zależy Wam na ich zakryciu, wystarczy postawić na majtki zabudowane o średnim bądź wyższym stanie. Generalnie niskiego stanu nie rekomenduję nikomu, ponieważ on nic dobrego z sylwetką nie robi, a wręcz może jeszcze uwypuklić jakieś tam mankamenty, które nam siedzą w głowie. Jeśli chodzi o hip dipsy, to bez problemu poprzez zabudowane majty je zniwelujemy. Wystarczy też postawić na bujne rozwiązanie, na przykład wzorzyste z jakąś dodatkową falbanką. To jest naprawdę super opcja. Przede wszystkim unikać zbyt ciasnych elementów wpijających się w skórę z takimi charakterystycznymi przeszyciami. Jest dostępnych naprawdę mnóstwo strojów kąpielowych bez przeszyć, tak zwanych bezszwowych, i to w tej sytuacji sprawdzi się najlepiej. Ja ze swojej strony mogę Wam także zarekomendować zarówno górę, jak i dół z doszytym, tak jakby dodatkowym kawałkiem materiału przy biustonoszu na dole, a przy majtach u góry. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Dobrze dopasowane, naciągnięte w górę majtki, które nie będą się marszczyły. Koniecznie wybierzcie średni bądź wysoki stan, unikajcie niskiego stanu, który sprawi, że te pośladki będą po prostu wyglądały na opadające. Jeśli zależy Wam na jeszcze większym podkreśleniu tych pośladków, zbudowaniu jakiejś tam objętości, to samo możecie postawić na dodatkowe marszczenie, falbany, bądź wzór, bądź jakiś print w wersji pionowej.
Jednoczęściowe stroje kąpielowe mają w zwyczaju spłaszczać duże biusty, dlatego wystarczy wybrać ten o usztywnianej konstrukcji z miseczkami podnoszącymi biust, ale to idzie od razu w parze z tym, że im większa miseczka, tym większy cały strój, dlatego ma to jak najbardziej zastosowanie u osób, które mają pełniejsze kształty. Natomiast drugim rozwiązaniem jest wybranie tego stroju, który będzie miał też odrobinę bardziej zabudowane plecy. Ten kawałek materiału spowoduje, że ten strój będzie w stanie ten biust jakoś umiejscowić i będzie on trzymany zarówno z przodu, jak i da to takie wsparcie z tyłu. Pamiętajmy też o tym, żeby ten strój na maksa przylegał. Jeśli chodzi o mniejszy biust, żeby nam ten strój go nie spłaszczył, wystarczy postawić na strój z jakimś dodatkowym akcentem na wysokości ramion bądź właśnie biustu. Strój jednoczęściowy bywa też na tyle problematyczny, że u wysokich osób może się okazać zbyt krótki. Warto jest wybrać ten w wersji asymetrycznej. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że on dużo fajniej się dostosuje do długości ciała, bądź po prostu strój w wersji monokini. W kwestii opalania super sprawdzą się powycinane stroje. Możecie postawić na klasyczne, proste figi o podwyższonym stanie bądź stringi. Do tego góra od stroju kąpielowego koniecznie zawiązywana, bo bez problemu w trakcie opalania będziecie mogły sobie ten biustonosz odwiązać, na przykład opalić plecy. Co do góry, najlepiej trójkąciki, one też zakrywają najmniej. Dodatkowo unikajcie takich dziwnych fasonów, na przykład z różnymi paskami bądź bardzo asymetrycznych. Wtedy możecie się naprawdę dziwacznie opalić. Do podkreślenia talii najlepiej oczywiście sprawdzą się majty z takim mega podwyższonym stanem. To, co one w ogóle robią z sylwetką, to jest totalny kosmos. Jakieś dodatkowe paski też jak najbardziej wskazane, bądź biustonosze z dodatkowym kawałkiem materiału. Do tego jednoczęściowe typu monokini z charakterystycznymi wycięciami materiału właśnie na wysokości talii też będą robiły super efekt. Iluzja wcięcia w talii, która powstanie za pomocą gry kolorów przy stroju kąpielowym, też jest rewelacyjną sprawą. Biustonosz typu halter zabudowany zarówno z przodu, jak i z tyłu zdecydowanie pomoże nam w zakryciu trądziku. Na maksa wpijające się przeszycia od stroju kąpielowego, często dzielące nam pośladek po prostu na dwie części, są bardzo problematyczne. I tutaj to, co już mówiłam, czyli albo bezszwowa wersja, albo opcja, słuchajcie, majtek wiązana z jakimiś dodatkowymi marszczeniami, bądź kawałkiem materiału puszczonym na wierzchu. Dziewczyny, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, być może coś mi umknęło, to zadawajcie je w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Tymczasem się z Wami żegnam, wpadajcie koniecznie na mój Instagram, subujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i widzimy się już niebawem w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki, papa! Pa.